Cześć, w dzisiejszym odcinku test H T C dziesięć. Przy okazji prezentacji nowego flagowego modelu H T C uprościło nazewnictwo, zniknęły oznaczenia One i M. Mnie to uproszczenie się podoba, podkreśla, że mamy do czynienia z czymś nowym, z czymś takim specjalnym. Jeśli chodzi o sam design, to on jest rozwinięciem tego, co było dostępne w poprzednich urządzeniach, ale takim rozwinięciem ciekawym. Sprzęt jest wykonany z metalu, cechą szczególną są szerokie ścięcia tyłu obudowy. One mnie się podobają, uważam, że wyglądają fajnie. Krawędzie są również zupełnie płaskie, wszystkie linie są zdecydowane, co sprawia, że telefon wygląda nowocześniej niż poprzednik. Na froncie jest z kolei zagięte na krawędziach szkło Gorilla czwartej generacji. Bardzo pochwalę również to, że klawisz blokowania ma rowki, więc łatwo wyczuwa się go pod palcem. Są jednak minusy, oczywiście obudowę nie da się otworzyć, tego się nie spodziewajcie. Telefon jest również nieco grubszy niż jego bezpośredni konkurenci. W mojej pomalowanej na czarno wersji pojawiły się już także przetarcia lakieru na krawędziach. Polecam zatem kupować te wersje jaśniejsze. Klawisz domowy pod ekranem jest położony z kolei niesymetrycznie względem krawędzi ekranu i telefonu i to wygląda nieco dziwnie, ale najpewniej chodzi o to, żeby uniknąć zarzutów kopiowania smartfonów od Samsunga. Pamiętajcie też, że aparat wystaje nieco z bryły urządzenia, w związku z tym trzeba na niego uważać. Natomiast podsumowując całość, ja muszę stwierdzić, że H T C dziesięć jest wykonany w fantastyczny sposób i wygląda rewelacyjnie. H T C po raz kolejny udowadnia, że umie tworzyć naprawdę pięknie wyglądające i świetnie zbudowane smartfony, w związku z tym tutaj gratulacje. Podkreślę również fakt, że telefon ma slot na kartę pamięci, w związku z tym pamięć da się rozbudować i pracuje na kartach nano SIM. Ekran ma pięć i dwie dziesiąte cala i rozdzielczość Q H D, czyli dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, co oznacza, że H T C w końcu doszusowało do Q H D. Jeśli chodzi o gęstość pikseli, jest wyśmienita, to jest pięćset sześćdziesiąt pięć punktów na cal. Jeśli chodzi o typ matrycy, to jest to matryca Super L C D pięć, która ma bardzo dobre osiągi. Czernie są bardzo głębokie, dzięki czemu kontrast również jest wyśmienity, kolory są odwzorowane w sposób naturalny, stonowany, ale da się również sterować nasyceniem barw i temperaturą barwową. Jeśli chodzi o jasność, to ona jest dobra, mm, wyraźnie lepsza niż na przykład w L G G pięć, ale oczywiście mogłaby być trochę lepsza jeszcze, żeby czytelność w jasnym słońcu była znakomita. E, Jeśli chodzi z kolei o taką malutką wadę, to stwierdzę, że kąty widzenia są bardzo dobre, natomiast pojawia się taka delikatna różowa tinta, kiedy patrzycie na telefon naprawdę, e, z dużego kątu. E, To jest czepialstwo, w związku z tym wyświetlacz, podkreślam, jest wyśmienity. Jeśli H T C dziesięć kupujecie w sprzedaży operatorskiej wraz z abonamentem w jakiejś sieci, to dostaniecie go ze Snapdragonem osiemset dwadzieścia, czterodzeniowym procesorem, w którym dwa rdzenie są taktowane zegarem dwa i piętnaście setnych gigaherca, dwa rdzenie są taktowane zegarem jeden przecinek sześć dziesiątych gigaherca, grafika to Adreno pięćset trzydzieści, są cztery gigabajty pamięci RAM na pokładzie. Z trzydziestu dwóch gigabajtów pamięci wewnętrznej mniej więcej dwadzieścia cztery są dostępne na pliki użytkownika. Moja ocena tego układu jest bardzo pozytywna, dzięki niemu telefon plasuje się w czołówce najszybszych smartfonów, jakie istnieją, obok L G G pięć, Samsunga Galaxy S siedem albo na przykład iPhone'a sześć S. Jeśli chodzi o wydajność codziennej pracy, również jest wyśmienita, telefon jest super szybki, nie zdarzyły mi się żadne przycięcia, animacji ani klatkowania. Wszystko dzieje się w naprawdę odpowiednim tempie. Telefon również przez zdecydowaną większość czasu jest bardzo chłodny, na szczęście nie nagrzewa się łatwo, trzeba się naprawdę mocno postarać, żeby telefon rozgrzać. Natomiast w wyniku przedziwnej decyzji H T C, jeżeli chcielibyście telefon kupić w sprzedaży takiej za gotówkę w sklepie oficjalnie, na przykład w elektromarkecie, to dostaniecie wersję, która jest oznaczona nazwą kodową Lifestyle i to jest telefon dużo, dużo gorszy. Taki, który ma procesor Snapdragon sześćset pięćdziesiąt dwa i trzy gigabajty pamięci RAM. W związku z tym na osiągi może się pościgać co najwyżej z zeszłorocznymi słabszymi flagowcami, takimi jak na przykład L G G cztery czy Huawei P osiem. To są telefony, które są również o połowę tańsze od H T C dziesięć Lifestyle, którego cena oficjalna to trzy tysiące złotych. To jest absurdalna decyzja, gorąco odradzam Wam kupno tego telefonu. Bardzo mi się nie podoba, że H T C zrobiło taki brzydki, niefajny skok na kasę nieświadomych klientów. Omijajcie Lifestyle szerokim łukiem. Smartfon pracuje z kolei na Androidzie w wersji sześć zero z nakładką systemową Sense w najnowszej wersji. Na ekranie blokady dostępne są cztery skróty do często używanych aplikacji. To są zresztą te same programy, które wrzucicie sobie do paska na dole ekranu na pulpitach głównych. Działa wybudzenie dwuklikiem, można także przeciągać palec po ekranie w różnych kierunkach, tak aby włączyć różne opcje. To są znane od dawna w smartfonach H T C gesty, które nazywają się Motion Launch. Można także przyłożyć palec do skanera linii papilarnych. On jest umieszczony w klawiszu domowym pod ekranem i to nie jest przycisk taki wciskany, to jest, ym, przycisk dotykowy. W związku z tym wystarczy do niego palec przyłożyć. On również jest zawsze aktywny, nie trzeba wcześniej urządzenia wybudzać, żeby z niego skorzystać. Celność i szybkość działania jest naprawdę znakomita. Smartfon można także personalizować dzięki motywom. Można je sobie pobierać, można również je edytować, podmieniając na przykład tapety, kolory domyślne czy nawet czcionkę. Nowością jest z kolei układ, y, ekranu głównego w stylu dowolnym. Po jego włączeniu pulpity stają się interaktywnym obrazkiem, którego elementy, ikony nazywane naklejkami, są skrótami do różnych programów. Można je sobie przesuwać, zmieniać, do czego są odnośnikami. Można także ukryć oznaczenie ich etykiet i wtedy można zgadywać sobie, w co naciskacie, albo po prostu ukryć przed waszymi znajomymi, z jakich aplikacji korzystacie. Funkcja bardzo mi się podoba, po prostu fajnie wygląda i fajnie mi się z niej korzystało. Menu główne jest z kolei przewijane wertykalnie, można dowolnie sortować aplikacje, wyszukiwać je i przeskakiwać do sklepu z aplikacjami. Dodatkowy panel główny po lewej stronie to BlinkFeed, który wyświetla informacje z różnych serwisów. Ciągle dostępny jest również widget, e, Sense Home, który wyświetla skróty do aplikacji w zależności od tego, w jakim trybie i okolicznościach używa się telefonu. One same się tutaj dopasowywują. Pasek powiadomień oczywiście ma standardowe dla Androida skróty do ważnych funkcji. Menadżer wielozadaniowości został wyposażony w przycisk p-, pozwalający zamykać wszystkie aplikacje naraz. Domyślna klawiatura to z kolei TouchPal, czyli program, który jest naprawdę wygodny, ma mnóstwo opcji personalizacji. Cieszę się, że go tutaj znalazłem. Boom Sound w H T C dziesięć wygląda inaczej niż w przypadku poprzednich urządzeń tego producenta, dlatego że również mamy do czynienia z dwoma głośnikami, ale jeden jest odpowiedzialny za tony wysokie, a drugi za tony niskie. I jeden znajduje się na górze telefonu, a drugi na spodzie, na dolnej jego krawędzi. Jeśli porównywać sobie jakość z One M dziewięć, to tak się składa, że o-, ostatnio miałem okazję testować, em, ten model ponownie. E, I rzeczywiście dźwięk jest bardzo podobny w sensie jakości, natomiast na dziesiątce niestety znacznie słabiej słychać efekt stereo. Aplikacja do odtwarzania M P trzy to z kolei serwis Muzyka Play. Ciągle niedopracowana, ciągle z wieloma brakami funkcjonalności. Niestety usunięto świetny odtwarzacz muzyki od H T C, nie znalazłem go także do zainstalowania w sklepie Play, nie jest dostępny.
Nie ma equalizera, jest, ym, funkcja Boom Sound poprawiająca jakość dźwięku oraz inteligentny dźwięk, który na podstawie odpowiedzi na pytania zmienia, jak telefon gra. I co ciekawe, ta funkcja działa, w związku z tym to taka ciekawostka. A jeśli chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku i to, jakim telefonem muzycznym H T C dziesięć jest, to rzekłbym wyśmienitym. Telefon gra bardzo donośnie i głośno, również bardzo czysto, w związku z tym to pozytywy, ale muszę również zauważyć, że część konkurentów gra równie dobrze. Przy okazji aparatu fotograficznego warto wspomnieć, że H T C nie rozstało się z nazwą Ultrapixel i ten aparat, który tutaj jest nazywany, jest właśnie Ultrapixel dwa zero. To jest dwunastomegapikselowa matryca z optyczną stabilizacją obrazu, z laserowym autofokusem i podwójną, bardzo skuteczną dwutonową diodą doświetlającą scenerię. Interfejs zaś został mocno uporządkowany. W podstawowym ustawieniu można włączyć sobie H D R, również w trybie auto. Można także uruchomić dodatkowe tryby, wyciąga się je od lewej krawędzi. Wśród nich jest po prostu zdjęcie, czyli tryb automatyczny. Jest także tryb profesjonalny, w którym da się ustawić wszystko, co potrzebne. I S O, balans bieli, czas naświetlania, punkt ostrości. Można zapisywać także zdjęcia w trybie R A W. Da się także przeskoczyć w łatwy sposób do trybów wideo, na przykład w zwolnionym tempie, hyperlapse czy wideo selfie. Ja zwrócę uwagę także na jedną rzecz. W H T C dziesięć powrócił pełny tryb Zoe, czyli podczas robienia zdjęcia telefon potrafi zapisywać trzysekundowe wideo automatycznie i później montować te ujęcia, które sobie w ten sposób tworzymy, w dłuższą relację z jakiegoś wydarzenia. I ta funkcja wróciła na szczęście w najlepszej z możliwych wersji, czyli nie ma ograniczenia czasu, ym, klipu, który sobie tworzycie w ten sposób. Można dodawać sobie dowolną ilość ujęć, można dodawać sobie także swoją własną muzykę. Ja uważam, że to jest naprawdę killer feature, to jest rewelacyjna funkcja, jedna z najfajniejszych funkcji, jakie kiedykolwiek spotkałem w jakimkolwiek smartfonie. Żałuję, że nie jest bardziej popularna. Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak ona wygląda, możecie kliknąć okno, które znajduje się obok mnie w tym miejscu, bo postanowiłem zmontować Wam taki krótki film, żeby pokazać po prostu, co można dzięki temu sobie stworzyć. Uważam, że to jest znacznie lepsze narzędzie do pokazywania na przykład ym, jakichś tam, powiedzmy, wspomnień z wycieczki czy z jakiegoś wyjazdu, niż pokazywanie setek zdjęć gdzieś tam zrobionych telefonem. W związku z tym polecam Wam zajrzeć, to jest naprawdę świetna funkcja. Jeśli z kolei chodzi o jakość zdjęć, to jest bardzo dobrze. Ilość rejestrowanych detali jest naprawdę wyśmienita. Kolory są odwzorowane bardzo naturalnie, może nawet trochę zbyt naturalnie, bo bardziej nasycone kolory generalnie podobają się większej ilości osób. Szumy są na szczęście trzymane pod kontrolą, H D R spisuje się, bardzo fajnie wydobywa szczegóły z cieni. Niestety na ciemniejszych scenariach jasno wychodzi na jaw, że H T C dziesięć nie jest w stanie powalczyć z L G G pięć czy Galaxy S siedem. To jest bardzo, bardzo dobry aparat, ale niestety nie ma szansy w starciu z najlepszymi, które są dostępne na rynku. Matryca na froncie jest z kolei pięciomegapikselowa, również ma optyczną stabilizację obrazu. Opcję doświetlania twarzy rozbłyskiem również tutaj znajdziecie. Jest także H D R i efekty pracy z tym aparatem są wyśmienite. To jest naprawdę rewelacyjny aparat do selfie. Uważam, że może nawet lepszy niż ten, który jest w Galaxy S siedem. Telefon nagrywa z kolei wideo do rozdzielczości cztery K, ale wtedy z ograniczeniem do sześciu minut, więc na to zwróćcie uwagę. Jakość nagrywanego wideo jest świetna, telefon nie rozczarowuje. Smartfon obsługuje cztery G L T E Ultra w sieci Play, w związku z tym śmiga po internecie aż miło. Pamiętajcie natomiast, że urządzenie jest wyposażone w złącze typu C, w związku z tym stare ładowarki nie będą kompatybilne z tym telefonem.
Ta, którą dostajecie w zestawie, obsługuje na szczęście szybkie ładowanie. Połowę baterii można naładować w mniej więcej trzydzieści pięć minut. Sam czas pracy na jednym ładowaniu jednak nie zachwyca. Półtora dnia przy średnim użytkowaniu to jest maks tego, co udało mi się osiągnąć. Ale codzienne ładowanie jest w przypadku tego telefonu raczej standardem, tak bym powiedział. Na minus niestety fakt, że w tej generacji nie ma już diody podczerwieni, telefonu zatem nie da się użyć jako pilota. Podsumowując, H T C dziesięć to pierwszy tak udany smartfon flagowy tego producenta od czasu pamiętnego One, w którym ja byłem kiedyś zakochany. Urządzenie, podobnie jak tamto, jest świetnie wykonane, ma przepiękny wyświetlacz, ma bardzo dobry procesor, znajdziecie na pokładzie również rewelacyjne multimedia. Wprawdzie mogę otrzeć łzę po świetnym odtwarzaczu muzyki, natomiast na szczęście jakby na pocieszenie dostaję Zoe w pełnej krasie. W związku z tym to mi się podoba. Muszę natomiast skupić się jeszcze na chwilę nad tym, co H T C zrobiło przy okazji prezentacji modelu Lifestyle. To jest ściema, to jest potworna rzecz, bardzo mi się to nie podoba. Uważam, że firma zrobiła to po to, żeby nieświadomi ludzie kupili za trzy tysiące złotych telefon, który jest wart mniej więcej połowę tej wartości. W związku z tym ostrzegajcie kogo możecie, nie kupujcie H T C dziesięć Lifestyle w sklepach, poszukajcie pełnej wersji gdzieś tam powiedzmy na przykład w internecie albo właśnie w ofertach operatorów. Jeśli tą pełną wersję H T C dziesięć bez żadnego dopisku chcecie kupić, mogę Wam ją gorąco polecić, to jest wyśmienity sprzęt. Na sam koniec muszę się wytłumaczyć, czemu w zeszłym tygodniu nie pojawił się odcinek w środę, czy tam w czwartek, który miał się pojawić. Tak się składa, że mm, urodził mi się bratanek, w związku z tym zająłem się świętowaniem i jakoś tak mi zeszło kilka dni, jeśli wiecie, co mam na myśli. Natomiast em, oczywiście chciałem Was też zapytać, co sądzicie o H T C dziesięć. Czy uważacie, że telefon jest warty zakupu? Jak nazwać jednym słowem em, prezentację modelu Lifestyle w cenie trzech tysięcy złotych? Cenzuralnym, podkreślam. Napiszcie koniecznie w komentarzach. Jeśli chcecie kupić H T C dziesięć bez żadnego lifestyle'a, to oczywiście możecie to zrobić w ofercie sieci Play, bo w ofercie sieci dostępna jest ta pełna wersja. Jeśli macie jakieś smartfonowe pytania, oczywiście zapraszam Was również do komentowania. Jeśli film uważacie za pomocny, zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz. Koniec formułek. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!